Witam Was 30 kwietnia 2022 roku. Simplex, Złomeusz, plac zabaw, który ma już certyfikat bezpieczeństwa, ale teraz zobaczymy, czy coś się zmieniło od ostatniej wizyty. Jest ze mną Cezary.
Cześć.
Czarek będzie chodził ze Złomeuszem, ja z Simplexem. Słuchajcie, po 10 minutach mam 8,30, a Czarek 5 groszy ma przy magnesie. O, Czarkowi przykleiło się 5 groszy i jakieś takie, widzicie, drobiazgi. Po 2-3 minutach ja dorzucam 20 groszy zrywkę, a u Czarka się przykleił torczyn. Patrzcie, co Czarek wytargał na magnes. Taką plombę z drucikiem. U mnie 2,10, a u Czarka 1 grosz. Czarek zrobił małą przerwę, ja przytulam 6 zł, słuchajcie. Taka tam mini karuzela oddaje złoty 30 i 3 zrywki. No i dobra, po pół godzinie zobaczcie, trochę śmieci, 17,91, a więc całkiem sympatycznie. I na to wszystko nadjechała policja. Wiu, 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 wiu. <laughs> Aż im się, kurczę, koła połamały. Dobra, dorwałem, słuchajcie, tutaj w Grudziądzu za Mariną taki mały plac zabaw. Tutaj jest kawałek, tam drugi. Zobaczymy, na szybciutko go opędzolimy. Połowa placu daje 2,11, jakieś śmieciuchy, a my lecimy dalej. Drugi plac obfituje na razie w same śmieci. Jest nawet pręt zbrojeniowy. O, to miejsce oddało jeszcze tylko 10 groszy, a więc bez rewelacji. A ja lecę dalej. No i znów zmiana placu zabaw. Byłem tu niedawno, ale z ciekawości wpadam jeszcze raz. Zobaczymy, czy coś doszło. Po 5 minutach wpada, słuchajcie, 27 groszy, jakieś śmieci. Nawet pręcior. Ale spójrzcie tutaj, na oko widzę. Opa, monetka jest. 50 groszy. Oczywiście jest pełno, słuchajcie, syfu, jakieś papierki po cukierkach, pety po zapałkach, ale ja tego nie będę zbierał dzisiaj. Patrzcie tam, wszędzie syf, bo jakaś małpa zerwała naklejkę, którą ja tutaj nakleiłem, mojego kanału, a więc nie to nie, coś za coś. Nie będę wam tutaj sprzątał, skoro nie potraficie uszanować pracy kogoś innego. Dobra, tymczasem 16 groszy dorzucamy. Sygnał 29. Złotóweczka.
I kolejny sygnał. Jeszcze jedna złotóweczka. A więc wychodzi na to, że dochodzą na bieżąco tutaj monety, jak i śmieci zresztą. Tak jakiś niemrawy sygnał. Patrzcie. Niemrawy, drobny sygnał okazał się kolczykiem w kształcie serduszka. Jest też bateria LR. <laughs> Dokładam jeszcze 15 groszy, ale mam sygnał. Czyżby złotóweczka kolejna? No tak, jest zetka. No te 8 groszy to jest ewidentnie pominięte przeze mnie poprzednim razem, bo jest w takim stanie, jakim jest. Ale jesteśmy w okolicy tej ławeczki ulubionej, czy tam bujaczki. Czyżby 5 zł? Nie mówcie. No tak. <laughs> Coś pięknego. Zacna bujaczka oddaje 61 groszy. Taki dzyndzelek i taki wielki klucz. Dorzucam 86 groszy, trochę frędzli i robimy małe podsumowanie tego placu. No i oto podsumowanie jakiegoś pół godziny łażenia. Pada 11 zł z groszami, nieco śmieci. A czy jeszcze tu wrócę? Może, może. <laughs> Simplex simplexem, ale zobaczcie, co się stało z naszym WKZ-em. Cały zardzewiały. A więc co? Brodaty zbir mówi, niech lina namoka, a ja mówię, niech magnes odrdzewia. Jakieś kapselki, ale jest i grosik. Takie groszowe sprawy jak na razie. Patrzajcie, patrzajcie, co ja tam ciągnę. Ja pierdzielę. Co to ma być? Opa. Jakiś stołek. No i zobaczcie, taka konstrukcja. Resztki taboreta. Niezłym trzeba być taboretem, żeby coś takiego wrzucić do trynki. Małe czary mary. Wygląda w ten sposób. Skompresowany. Spośród stada kapsli wpada trzecia dziś monetka. Jakby ktoś potrzebował do roweru odblask, to służy uprzejmie. Znów resztki czegoś od czegoś. Ktoś mnie tam zbluzgał, że może i łowię, ale nie wiem, co wyławiam. No brawo, brawo, kurde. Dobrze, że ty wszystko wiesz. Także mój mały wariat zwany WKZ-em przytargał nam takie drzwiczki dziwaczne. No to zerkajcie teraz na to. Co to jest? O fuck. Jeszcze mi się zaczepiło o rurę. Opa.
Spójrzcie. Jakaś taka kasetka. Tu napis Evolution. No jest coraz ciekawiej, zobaczcie. <laughs> To chyba jakiś telefon. Uwalone strasznie to. Z tej strony białe. Doczyścimy, będziemy się zastanawiać, co to jest. Wynalazek ten okazuje się podgrzewaczem do tytoniu. Wyobrażacie to sobie? Pośród drobnego gruzu wychodzą kolejne monety, 1 i 5 groszy. Sam taki nędzny drobiazg wychodzi, mini kątownik, jakieś drucisławy. Taka nakrętka i koło zębate. No, trochę tych monet to wychodzi, zobaczcie, kolejne dwie monety. Pokręcony jak świat wokół nas Drucisław. Porzucałem trochę z góry, wychodzi 1 grosz i stary śrubokręt. Dobra, gdyby wszelkie służby mnie pytały, ja to zostawiam w śmietniku, nie zabieram tego. Sprawa, żeby była jasna. Tak wali mułem, że nie mam zamiaru tego wozić w samochodzie. Ten odcinek będzie nieco taki, wiecie, nieuczesany, spontaniczny. Tak sobie jeżdżę po okolicy i kombinuję, gdzie by tu uderzyć. No i wykombinowałem, patrzcie, taki plac zabaw. Nigdy tu jeszcze nie byłem. Zobaczymy, co tutaj wytarmosimy. Na razie przeszedłem dwie długości i widzicie trochę śmieci. Złoty 21. Nie jest źle. Dochodzą kolejne monetki, 52 grosze i taki Porszak, czy inne BMW. 53 grosze, trochę śmieci, a za mną pół placu. Porozmawiałem sobie z widzami, bardzo mi miło, a tymczasem dorzucam kolejne drobiazgi i inne śmieciuszki. Myślałem, że to, słuchajcie, jest coś leży, a to jest jakaś zaślepka. Ona tutaj, nie wiem, czy to widzicie. Nie będę tego wyciągał, bo tego się nie da w sumie wyciągnąć. Tu coś było zamontowane, jakiś pal taki większy pewnie. Tego szczerze mówiąc się nie spodziewałem. Jakiś taki stary zaczep pewnie do piwnicy, do drzwi. Tu kłódka szła, skobel, kłódka, wiecie o co chodzi. Ale są i 2 złote, ale jest też sygnał. Co to będzie? Jest 10 groszy. Jeszcze 48 groszy, kapselki, duperelki. Niniejszym plastyn otrzymuje certyfikat bezpieczeństwa mojego kanału. A my lecimy dalej. Tak, wiem, plaża poza sezonem nie ma sensu, ale co mam więcej do roboty? Mimo to połażę. Zobaczymy, może parę złotych wpadnie. Jestem tu od 10 minut. Plaża oczywiście monet mi nie odda, ale odda za to śmieci. I spójrzcie na to. Pozostawię to bez komentarza. Tu mamy koty. Tam dzikie gęsi. Dzieje się.
Kapsle, zrywki, kapsle, monety, patrzcie. Złotóweczka. Patrzcie, jakie kocurki fajne. Dwa kociaki. Chodźcie, chodźcie. Patrzcie. Dwa Stefany. I tam kolejne. Niezła banda kocia. Który odważny? No chodź, chodź, chodź. Ty jesteś szefem, widzę. No chodź tu. No chodź, masz rybkę. Bufet. Dobrzy ludzie kupują to jedzonko dla ptaszków, a brzydki Dario znajduje tutaj 2 złote i 50 groszy. Taki bufet to jest bardzo dobra rzecz. Chciałbym go mieć. 55 groszy dorzucam. 11 groszy, taki odłamek jakiś. Spójrzcie, kolejne 10 chyba groszy. Tak. Na razie nic więcej ponad śmieci, jakieś szkiełka, kapsle. Miałem połazić jeszcze po jednej plaży, ale mi się odechciało. Tu się szykuje jakaś impreza, słuchajcie, dzisiaj. Atrakcje dla dzieciaków. Lody, gofry, kawa. Myślę, że warto wpaść. Niespodziewany zwrot akcji. Znów jestem na magnesie. 1 grosz, jakieś podkładki, nakrętki. Co ten WKZ tu przynosi? Pręcior. Wygięcior.
Połapaliśmy coś?
A, dopiero zacząłem. Na razie jakieś złomiki wychodzą.
Jest śmietnik, jest.
Jest, jest, wszędzie. Masakra jest.
No.
Wszystko ludzie wrzucają, nie? To tylko możliwe.
No to nie, kiedyś na YouTube, nie wiem, to może pana widziałem.
Tak, tak, Dario. To ja.
Może nie pamiętam, tylko widziałem właśnie ten, nie?
Tak, tak, tak.
Ale to bardziej tam przy tym zakładzie pogrzebowym.
Dokładnie, bo tam głównie łowię, no, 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 no.
Tak? No.
To pan jedzie ciągnikiem i macha do mnie. Może kolejny jakiś widz. <laughs> Pojechał właśnie. Także bardzo miło, że ludzie mnie rozpoznają. To naprawdę jest fajne uczucie. W tym miejscu jeszcze nie byłem. Spójrzcie, jaka piękna tutaj polska wiosna. Ale wspaniałe miejsce. Cokolwiek dużo tych śmieci. Nie wiedzieć czemu. Wyłazi jakiś taki zamulony gwózdek. No przy takim sąsiedztwie to ja się spodziewałem tutaj silnik wyciągnąć, a nie jakieś druty. Nadspodziewanie tutaj czysto. Srutututu, kawał drutu. Jest w końcu pierwszy kotlecik z tego miejsca. Około kilograma wagi. Patrzcie, jaki fajny psiuk. No cześć, łobuzie. No tak, oj, oj, oj. Obszczekaj pana, obszczekaj, no tak. No poszczekaj, poszczekaj. Masz rację. Przyszedł podziamgać trochę psiunek.
No płyń, płyń tu do mnie. Płyń tu do mnie. Opa. No hop, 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 skakuj, skakuj do wody. Skakuj do wody. <laughs> To szczeka tylko dlatego, że pije wodę. Patrzcie. Chwila ciszy. No, no, nie zachłyśnij się mały tą wodą. A ja tu coś ciągnę, patrzcie. Jest kawał rury. Taka rura. Soczysta. I kawał łańcucha. Patrzcie. Trochę tu poleżał. Ja, tam kawał rury było i kawał łańcucha, nie? Zawsze coś wpadnie, nie? Bardziej dla frajdy, żeby w domu nie siedzieć, nie? Mam na YouTubie kanał Dariomagnes, jak pan wpisze, to tam widać co ile, całą trynkę przeszedłem, nie? Tu jeszcze nie byłem, dlatego sobie mówię, kurczę, szykowałem się na ten kawałek, bo jeszcze tu nigdy nie byłem. Nie wiedziałem, że taki groźny pies mnie spotka tu. <laughs> Jakbym wiedział, to bym w życiu tu nie przyjechał. <laughs>
Ona nie lubi, jak ktoś hałasuje.
Ja wiem.
Ona taka nie jest.
Mi ona nie przeszkadza, niech sobie szczeka. To jej prawo.
Nie?
Jest u siebie w końcu. Patrzyła na ten magnes i chciała wskoczyć za nim.
Ja też jak nieraz coś rzucam, to
<laughs> Taka do zabawy widać pierwsza.
były takie właśnie pręty, to owijane były drzewa.
Aha, rozumiem.
A ona się poszerzyła, bo ona tak nie była daleko.
No właśnie widzę, że jest taka szersza jakby z tej strony, na tym zakręcie.
Ona poszła o metr w jedną i o metr w drugą, to miały.
Aha. Ona kiedyś to wylała nawet, nie?
Tak, tam dalej wylały.
O, jest, kątownik. <laughs> Kawał kątownika. Pojeździłem, połowiłem, połaziłem. Jadę do domu, bo zgłodniałem. A was zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!